Chciałbym opowiedzieć kilka słów na temat analizy procesów wewnętrznych i ich optymalizacji. Na sam początek chciałbym wskazać pewne ważne elementy, czyli tak naprawdę, gdy zaczynamy myśleć o tym, aby te procesy optymalizować, zbierać je w jakieś grupy procesów, które będą i, i, i szukać rozwiązań najlepszych dla rozwoju firmy, musimy sobie na początek określić miejsce, w którym się dziś znajdujemy. Co przez to rozumiemy? Rozumiemy przez to to, że musimy sprawdzić, jaki mamy stan infrastruktury informatycznej w firmie, jakim zespołem ludzi dysponujemy. I przede wszystkim musimy zadać sobie pytanie o kierunek, do którego chcemy zdążyć, tak? I do którego chcemy dojść. Zaczynając, zaczynając w ogóle myśl o tym, żeby definiować sobie takie, takie procesy, musimy zebrać zespół i wraz z zespołem opisać te procesy biznesowe, które występują w firmie, zdefiniować kanały i sposoby dystrybucji produktów, a w szczególności wybrać te, które, na których najba-, najbardziej nam zależy, które najbardziej są warte uwagi i które chcielibyśmy rozwijać. Kolejnym, kolejnym elementem jest nakreślenie mniej więcej modułów, które miałyby znajdować się w projektowanym przez nas systemie, z uwzględnieniem wszystkich wcześniejszych rzeczy, które zebraliśmy już sobie, oraz określenie partnerów, tak? Bo firma sama nie funkcjonuje. Są, są nasi dostawcy, są kontrahenci, są klienci, są uczestnicy życia firmy, czyli pracownicy, którzy na co dzień stykają się z wieloma elementami. Kilka słów o korzyściach na sam początek, jakie możemy odnieść poprzez wdrożenie i automatyzację procesów w firmie. Na pewno koszty, możemy obniżyć koszty obsługi, skrócić czas realizacji zamówień oraz zdefiniować nowe formy dystrybucji. W szczególności zamówienia są chyba najczęściej, najczęstszym elementem, który jest optymalizowany, ponieważ tradycyjne, tradycyjne kanały sprzedaży są czasochłonne, wymagają zaangażowania czynnika ludzkiego, natomiast przy optymalizacji i po implementacji systemów są bardziej rentowne i są skalowalne.
Chyba z pierwszą taką naj, naj, największą korzyścią przy implementacji systemów B dwa B moim zdaniem jest to, że te produkty, które oferujemy, są dostępne w nieograniczonym czasie dla nieograniczonej ilości kontrahentów. W dowolnym momencie nasza baza produktowa jest dostępna dla kontrahentów w różnych formach. Nie jesteśmy zobligowani tym, że nie ma handlowców w biurze. W każdym momencie poprzez system zamówień nasi kontrahenci mają dostęp do, do naszego portfolio, mogą dokonywać zamówień. Kolejną ważną korzyścią jest automatyzacja procesów i sprawna obsługa, szczególnie zamówień sezonowych. W wielu firmach jest to bardzo duży problem, ponieważ zamówienia sezonowe są ważnym elementem życia firmy. Wygrywa ta firma, która w okresie sezonowym jest w stanie obsłużyć tych zamówień w największej ilości. Często wiąże się to z tym, że jest konieczność dotrudniania osób. Jest to trudne z punktu widzenia takiego, że te osoby są nam potrzebne tylko w określonym czasie. Potrzebujemy czas, żeby je przeszkolić. Dzięki tej automatyzacji procesów biznesowych i, i sprzedaży za pośrednictwem systemów informatycznych, których publikujemy choćby w internecie, zyskujemy dodatkowe narzędzia, nie mamy konieczności zatrudniania dodatkowych osób. A, a co więcej, osoby, które dotychczas zajmowały się tradycyjnymi sposobami prowadzenia dystrybucji, mają czas na nowe formy sprzedaży, zyskują nowe obowiązki. Jesteśmy w stanie lepiej nimi gospodarować, lepiej zarządzać. Sprawne zarządzanie polityką cenową, a w szczególności ofertami specjalnymi, promocjami. Jest to również moim zdaniem bardzo ważny element z punktu widzenia takiego, że niejednokrotnie w tradycyjnym modelu sprzedaży, gdy przedstawiciel handlowy choćby jedzie do, do naszych klientów z ofertą, jeśli chcemy dynamicznie reagować na to, co dzieje się w rynku, nie jesteśmy w stanie jednocześnie w tym samym czasie przedstawić pełnej oferty wszystkim naszym klientom. Często bywa tak, że zaraz po wyjeździe firmy z firmy przedstawiciela dokonujemy pewnych korekt i nie jesteśmy w stanie o tym poinformować naszych ludzi w terenie. Przy pomocy systemów B dwa B ta informacja jest dystrybuowana automatycznie i praktycznie w czasie rzeczywistym. Zyskujemy dzięki temu pełną mobilność i możliwość reagowania w każdej chwili na wprowadzenie zmian. Intuicyjność rozwiązań i uproszczenie realizacji podstawowych procesów biznesowych. Również bardzo ważny element z punktu widzenia korzystania i przedstawienia pewnych elementów w systemie. Zawsze musimy pamiętać, projektując rozwiązania, o użytkowniku końcowym, czyli osobie, która będzie z tych rozwiązań bezpośrednio korzystać, ponieważ niejednokrotnie zapominając o tym, stworzymy interfejsy lub funkcjonalności nie do końca dopasowane do specyfiki pracy danych osób lub ich umiejętności korzystania z pewnych rozwiązań. A co za tym idzie, w kolejnym etapie nie, nie będziemy odnosić korzyści, ponieważ osoby, które powinny z nich relatywnie korzystać, po prostu ich, z nich nie korzystają, ponieważ nie potrafią. Bezpieczeństwo pracy, ochrona danych. Dzięki takim systemom zyskujemy pełne bezpieczeństwo, ponieważ posiadamy, posiadamy pewne kopie bezpieczeństwa, wszystkie ścieżki składania zamówień, czyli to, o czym powiedziałem przed chwilką, tradycyjny model, który wymaga zaangażowania wielu osób, jest mało wydajny, kosztowny, jest podatny na błędy oraz ogranicza nas tym, że jeden pracownik nie jest w stanie przyjąć większej ilości zamówień, ponieważ jego moc przerobowa jest ograniczona. Natomiast nowoczesny model zamówień przy użyciu systemu B dwa B daje nam nieograniczone możliwości rozwoju. Jest zwolniony z błędów, ponieważ jeśli go prawidłowo zaimplementowaliśmy i przepływy danych w nim uzyskane funkcjonują prawidłowo, wszystkie elementy wtedy powinny działać bardzo dobrze. Zyskujemy wiele informacji w jednym miejscu, stały dostęp do aktualnej oferty, możliwość reagowania ofertami specjalnymi, redukcję kosztów obsługi i co najważniejsze, dostęp do tego systemu i zamówień przez nieograniczony czas. Etapy składania zamówień w systemie B dwa B. Jeśli klient składa zamówienie, jesteśmy w stanie w dowolnym momencie sprawdzić dostępność produktów, poinformować o tym klienta, możemy zaproponować produkty zamienne, co również w takim tradycyjnym modelu jest dosyć utrudnione. Automatycznie możemy generować listy przewozowe, awizację odbioru przesyłki. Kolejnym etapem już odbiór przesyłki przez klienta lub transport nasz własny. Co nam daje prawidłowo zaimplementowany i zaprojektowany system B dwa B? To, o czym już rozmawialiśmy, czyli możliwość prowadzenia sprzedaży w sposób ciągły, pełną automatyzację procesów, które w tradycyjnym modelu wymagają zaangażowania wielu zasobów ludzkich i są bardzo czasochłonne. Na pewno wpływa na zwiększenie wymiany handlowej z naszymi klientami, Zwiększenie lojalności partnerów, możliwość pozyskania nowych klientów, do których nie bylibyśmy w stanie dotrzeć z tradycyjnymi metodami, na pewno możliwość ekspansji na nowe tereny zbytu, możliwość stworzenia swojej własnej sieci partnerów. Tutaj diagram pokazuje oczywiście podobne rzeczy, o których mówiliśmy przed chwilką. Teraz chciałbym opowiedzieć o takich korzyściach na, na zasadzie, na przykładzie wdrożenia, które, które przeprowadziliśmy. To wdrożenie zostało wykonane dla firmy Latex. Jest to jeden z większych dystrybutorów opon w Polsce. Główny ich kanał sprzedaży to jest hurt. Do, do pewnego momentu pracowali tylko przedstawiciele handlowi w terenie plus handlowcy, którzy byli rozlokowani w biurach. Posiadali rozproszony system magazynowy, rozproszony system współpracy z dostawcami, wielu odbiorców rozproszonych na całym terenie Polski i dostawy, które były głównie realizowane własnym oraz w niewielkiej ilości firmami spedycyjnymi. Całość organizacji pracy przy tym wdrożeniu zaczęła się od tego, że firma borykała się z dużymi problemami właśnie przy realizacji zamówień sezonowych z punktu widzenia takiego, że w zimie ten okres jest bardzo krótki. Nie byli w stanie dotrudniać ludzi, którzy mogliby realizować zlecenia. Wiedzieli, że mogli sprzedawać o wiele więcej. Wiedzieli, że potrafią, że mają bardzo dobry produkt, który jest potrzebny w rynku. Postanowiono, w, postanowiono wdrożyć oprogramowanie. Zdefiniowano rzeczy, które były ważne dla nich i, i chcieli poprawić, czyli to, o czym mówiłem, obsługę zamówień sezonowych, kontrolę należności. Bardzo mocno chciano rozwinąć sprzedaż poprzez, poprzez współpracę ze sklepami internetowymi. Chciano z, poprawić zarządzanie stanami magazynowymi. Chciano stworzyć narzędzia, które pozwolą udostępniać ofertę handlową w postaci elektronicznej. To wiązało się również ze zmianą całej polityki cenowej, ponieważ do pewnego czasu ta polityka kształtowana była bardzo różnorodnie. Wielu klientów miało indywidualne profile cenowe, które były trudne do opanowania. Chciano zwiększyć sprzedaż produktów, które były mało rotujące, ale na których generowano bardzo dobre marże. I z jednej strony nie chciano ich magazynować u siebie na, na swoich magazynach, ale były informacje, że te produkty są dostępne u dostawców. Szukano sposobu, jak można byłoby z nich skorzystać.
Jakie podjęto decyzje? Całość pracy zaczęła się od tego, że został zaimplementowany nowy system do zarządzania przedsiębiorstwem, który zawierał infrastrukturę, która pozwalała na przeprowadzenie głębokiej integracji na wielu płaszczyznach. Zaimplementowano moduł wysokiego składowania, który pomógł w pracy magazynu, w zarządzaniu magazynem. Przygotowano wniosek i pozyskano pieniądze z działania osiem dwa. No i kolejny etap, rozpoczęto pracę nad budową platformy. Kilka słów o procesach biznesowych, które, które były, którymi była objęta platforma, czyli składanie zamówień, zarządzanie, realizacja zamówień, obsługa promocji wyprzedaży, zarządzanie stanami wirtualnymi, obsługa reklamacji, udostępnianie oferty handlowej, śledzenie przesyłek i dostaw, sprzedaż przez dodatkowe platformy internetowe, różnego rodzaju, rodzaju giełdy internetowe, zarządzanie i realizacja programu lojalnościowego oraz pomoc w, w aktualizacji bazy produktowej, opisów, zdjęć, materiałów dodatkowych. Została przeprowadzona pełna dwukierunkowa integracja, która miała na celu stworzenie, pozwolenie na to, aby dane były wymieniane między systemami. System E R P stał się podstawowym nośnikiem tych danych. Wszystkie dane o kontrahentach, produktach wprowadzane były do systemu E R P. Cała polityka cenowa, sprzedażowa firmy również była definiowana po stronie systemu. Dzięki temu uzyskano możliwość taką, że nie było konieczności przepisywania tych danych. Raz wprowadzone dane były dystrybuowane do kolejnych elementów. Zyskano na tym bardzo dużo, skrócił się czas realizacji wielu, wielu procesów. Stworzono jeden współdzielony rejestr produktów. Był stworzony jeden rejestr kontrahentów, który prowadzony był po stronie systemu E R P. Stworzono mechanizmy, które pozwoliły na automatyczne rejestrowanie zamówień od klientów w systemie magazynowym, niezależnie od źródeł ich składania. To było dosyć istotne, ponieważ firma bardzo mocno chciała właśnie rozwijać swoją sprzedaż poprzez swoich partnerów. Dzięki interfejsom, które umożliwiły zaczytywanie tych zamówień, one wszystkie są rejestrowane i produkty są rezerwowane w systemie magazynowym. Dzięki temu zyskujemy informacje, ciągłą informację o realnej dostępności tych produktów i nie ma konieczności anulowania zamówień, na których nie jesteśmy w stanie zrealizować.
Schemat funkcjonalny mniej więcej jak, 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 jak wyglądał, wyglądał obieg informacji i integracji w systemie. Do systemu E R P jest dwukierunkowa, dwukierunkowa wymiana informacji z systemem B dwa B. Mamy część użytkową, która była przeznaczona dla klientów końcowych, czyli w tym przypadku dla, dla serwisów, dla innych podmiotów, które chciały dokonywać zamówień w hurtowni. Część administracyjna, która była przewidziana dla pracowników oraz osób, które opiekują się systemem w firmie i była zrobiona wtyczka dla dostawców. Dostawcy mogli dzięki temu uzupełniać bazę produktową, mogli dokładać swoje informacje o produktach. Dzięki temu również zostały zaczytywane informacje o dostępności produktów u dostawcach, u dostawcy. Schemat integracji w powiązaniu z, z wszystkimi partnerami. Tak jak już wspominałem, głównym elementem jest system E R P. On jest tutaj sercem całego rozwiązania. Wszystkie informacje są agregowane właśnie w tym miejscu. Mamy dwukierunkową wymianę danych z bazą danych systemu B dwa B, nad którym zostały nabudowane moduły komunikacyjne umożliwiające wymianę danych z partnerami handlowymi. Mamy tutaj na myśli prezentowanie oferty w formie elektronicznej oraz zaczytywanie zamówień, które są automatycznie rejestrowane w systemie E R P. I to, co już mówiłem, zyskujemy dzięki temu pełną informację o dostępności. Oferujemy towar, który wiemy, że jest dostępny. Co więcej, dzięki temu, że mamy tutaj pokazanego partnera, którym jest nasz dostawca i dzięki interfejsom jesteśmy w stanie spinać jego ofertę i pokazywać ją w naszym systemie. Jesteśmy w stanie właśnie realizować to założenie, o którym mówiłem wcześniej, czyli sprzedaż tych produktów mało rotujących, ale na których generujemy bardzo fajne marże. Nie musimy brać na siebie ryzyko ich magazynowania, bo mamy pełną informację o dostępności ich u dostawcy. Dzięki całemu procesowi jesteśmy w stanie w bardzo prosty sposób zarządzać tymi relacjami, pokazywać, generować sprzedaż. Na kolejnych slajdach chciałbym pokazać kilka elementów kluczowych dla, dla tego rozwiązania, między innymi moduł importów, który pokazuje nam w każdym momencie, kiedy zostały zaczytane jakie informacje, czy nie mamy problemów, czy, czy przypadkiem coś nie dzieje się na bazie danych. Nie zawsze mamy dostęp do, do serwerów lub ludzie, którzy są przeszkoleni odpowiednio, aby móc analizować pewne rzeczy, które się na nich dzieją. Tutaj każdy użytkownik końcowy, który jest opiekunem, handlowcem, ma podgląd na to, jeśli widzi element trójkąta, widzi, że coś dzieje się z importem, jest w stanie zareagować, poinformować osoby, które powinny zająć się tą sprawą.
Kolejnym ważnym rozwiązaniem był moduł relacji z punktu widzenia tego, że akurat w, w przypadku opon jest sytuacja taka, że jeden produkt jest oferowany przez ten sam, dokładnie ten sam, przez, może być oferowany przez wielu dostawców. Dzięki nadawaniu relacji, czyli stworzeniu takiego jakby nadrzędnego indeksu, który zbierał te wszystkie produkty, zyskaliśmy dodatkowe informacje o ofertach, jest, byliśmy w stanie wybierać najbardziej atrakcyjną ofertę w sposób automatyczny, a przede wszystkim mieliśmy bardzo dobre informacje rynkowe, mogliśmy analizować trendy, które, u których dostawców opłaca nam się kupować konkretne produkty. Tutaj jest pokazany moduł linków, czyli to jest moduł, który pozwala na udostępnianie oferty w formie elektronicznej. Każdy użytkownik po otrzymaniu danych dostępowych do systemu był w stanie skonfigurować sobie link, za pomocą którego mógł pobrać plik w, w dowolnej formie zdefiniowany z dowolnymi danymi. Dzięki takiemu ułożeniu, jeśli jakaś firma miała przygotowane panele, interfejsy do integracji w jakiejś strukturze, mogli sobie ją odwzorować, nie było konieczności przerabiania pewnych elementów. To, o czym mówiłem też wcześniej, czyli moduły komunikacyjne umożliwiające wymianę danych z partnerami, z dostawcami, zgrupowane w, w trzech rodzajach. EDIWheel jest to, jest to specjalne, specjalna wersja E D I przeznaczona dla branży oponiarskiej, stosowana głównie właśnie przez dostawców. Dzięki temu wiele form zyskało na czasie, można było swobodnie prowadzić sprzedaż i w sposób prostszy. Tutaj tak wyglądał mniej więcej interfejs dla użytkownika końcowego, który był w stanie odszukać w prosty sposób produkt. Tutaj dużo pracy włożono na przygotowanie cech i atrybutów danych produktów, aby móc później na nich budować filtry, które były niezbędne do wyszukiwania tych produktów, aby w prosty sposób każdy mógł odnaleźć konkretny produkt po dowolnej jego, po dowolnym jego atrybucie. Karta produktu, która zawierała oprócz podstawowych informacji, jak opis, zdjęcia, zawierała również pełen opis atrybutów, ceny zakupowe, stan magazynowy, który był udostępniany dla klientów oraz informacje dodatkowe w postaci testów czy cen dostaw.
Kontrola należności i płatności to był również bardzo ważny element. Dzięki temu, że to jest, że, że system B dwa B został zintegrowany z systemem E R P, przy każdym zamówieniu przez ten system jest, jest kontrolowana kwota należności, stan, który został, limit kredytowy, który został przydzielony danemu kontrahentowi. W zależności od, od ustawienia można było zablokować składanie zamówień po przekroczeniu tych limitów lub zezwolić na dokonywanie tych zamówień za pobraniem na przykład przy przesyłkach kurierskich. Finalny efekt po wdrożeniu, po trzech latach od, od rozpoczęcia prac nad systemem B dwa B, osiemdziesiąt procent zamówień rejestrowanych jest przez ten kanał sprzedaży. Bardzo mocno rozwinęła się współpraca ze sklepami internetowymi. Zostały nawiązane nowe kontakty handlowe z sieciami serwisów, z giełdą internetową Hurt Opon, z sieciami Euromaster i Pop. Pełna zintegracja z dostawcami umożliwiła sprzedaż produktów bez ich magazynowania. To był ważny element, szczególnie przy właśnie tych produktach, które są relatywnie drogie, a na których możemy realizować bardzo dobre marże. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję ślicznie.